Siemaneczko, siemaneczko, witam was serdecznie w kolejnym dniu. Dzisiaj już mamy środę i właśnie sobie podążamy do Liberca na rozładuneczek i załaduneczek. Zachęcam was o pozostawienie łapeczek w górę, zasubskrybowanie mojego kanału.
Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I finally.
Co? Dziewiąta i dopiero nas teraz e, wzięli na plac. Godzina czasu pod bramą, póki łaskawie nas wezmą, no ale wiedziałem, że tak będzie, bo jak e, kobitka z ochrony dzwoniła i podała imię magazyniera, to już wiedziałem, że nie ma szans, że o ósmej wjadę. Godzina będzie oczekiwania. No i tak się stało. Ale dobra, grunt, że już się coś dzieje i nas e, tutaj zrzucają, później zała- e, załadują pojemników, nie wiem ile. Nawet ich tutaj, kurde, nigdzie nie widzę, pewnie mają gdzieś e, na hali pojemniki przygotowane. No cóż, zrzucimy się i wypad w kierunku Austrii. Jutro w czwartek się zrzucamy. Wracamy się do Liberca. W piątek z rana się zrzucamy i do domu. I elegancko. I tyle mojej nocki było. Ale niby, niby tyle mojej nocki, a w niedzielę będziemy już nockę typową zaczynali. Więc cóż. O, opa. Wodę sobie przytargałem, żeby mieć w banieczce, bo oczywiście skończyła mi się. No i oczywiście po, po hałasach to już wiadomo, na jakim miejscu jestem. Ale tak, mogę powiedzieć, że jestem właśnie już w Austrii. No i kurczę, powiem wam tak szczerze, że patrząc tu na zaistniałą sytuację, no to stoję jak taka typowa pokraka, no ale to jest spowodowane tym, że musiałem się dostosować do zaistniałej tu sytuacji. No, tak jak mówiłem, stoję tu jak typowa pokraka. Zobaczcie, kurde, ile mam miejsca od murku. Eee, może nie, nie, nie wdepnę w tą wodę.
No, tak to właśnie wygląda. No, a wracając do tematu, no to już wiadomo, gdzie stoję. E, i, i mianowicie, no co się może tu przede mną znajdować, jak nie Lora, Litwin i kurde, stanął jak pokraka. Liczę na to, że może kurde pauzę będzie robił i zaraz stąd odjedzie, to sobie wyrównam się. A mam nadzieję, że kurde zaraz ruszę, a jak nie, no to no cóż, no to będę musiał zakończyć tacho w tym miejscu, co, co stoję jak taka typowa pokraka. Bo tak na, dos-, na dobrą sprawę stoję tu już pięćdziesiąt minut, też robię pauzę. Bo liczę na to, że on może kurde stąd odjedzie, ale chyba wątpliwa sprawa będzie. No ale zobaczymy na razie. Co tu się kurczę wydarzyło na tej autostradzie? I to jeszcze kurde półtora kilometra przed parkingiem. Czyżby tutaj panowie policjanci ściągali ciężaróweczki na kontrolę? Łapankę by robili? Cholera wi. A tak w ogóle to mamy dzisiaj już czwarteczek, moi drodzy. E, na chwilę obecną wyjechałem już pięćdziesiąt minut. Jesteśmy już e, załadowani. Lecimy do Czeskiej Republiki, oczywiście do Liberca standardowo. Jutro się zrzucamy, ładujemy i spadamy do domu. Taka, taki jest plan. Ale na razie to mnie przeraża ten tutaj e, korek. Nie wiem, czy będzie cokolwiek widać. Sznur ciężarówek nagle się zrobił za mną. Przede mną też. Więc cholera wie, o co kaman.
Moments later.
Zostało mi jeszcze siedemdziesiąt cztery kilometry do Liberca. No i pewnie jak właśnie w tym momencie słyszycie, no to deszczem zaczęło padać. W sumie to nie wiem, czy padać, tylko bardziej napierdzielać. No ogólny dramat. No i trochę ta pogoda mi popsuła plany, bo w planach miałem jeszcze zajechać na myjnię. Teraz to ja nie wiem, czy opłaca mi się zajeżdżać na myjnię, bo to nie będzie żadnego sensu.
No nic, kurde, wjechałem na myjnię, ale jak zobaczyłem, kurde, że tam jedna ciężarówka stoi przed wjazdem, druga się myje dopiero, to jest bez sensu, kurde, czekać. Jedziemy w nasze krzaczory. Dzisiaj, w tym tygodniu auto, zestaw nie zostanie umyty, no nic. Dobra, lecimy w stronę Liberca. Nawet, kurczę, powiem, że zajechałem na myjnię tam w tych Jermanicach, no ale jak ja zobaczyłem, kur-, widziałem, że ciężarówka stoi e, w, e, przed wjazdem, to mówię, dobra, to zaraz pewnie wjedzie. No ale okazało się, że tam e, tyle co ciężarówka wjechała do, e, na myjnię, więc no mówię, nie będę stał i czekał, no a nie ukrywajmy, no. <laughs> Nie ukrywajmy. No, brudny. Brudny. Ale kurde, nie, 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 nie wiadomo, czy to będzie padać, czy nie. No ale dobra, chociaż najważniejsze, że kurde nie jest patelnia tak jak wczoraj. Powiem wam szczerze, że wczoraj była taka patelnia, że szkoda gadać. No i, i postanowiłem, że uruchomię swoją klimę postojową, nie? No. To tylko tyle, że sobie wpadłem na taki właśnie genialny pomysł. Prawdopodobnie chyba mi się... Prawdopodobnie będzie to, że mi się klima postojowa chyba skończyła, bo pochodziła wczoraj dwie minuty, wyłączyła się i zarzuciła błędem, kurde, error F zero cztery. No zaraz zobaczymy. Idzie tam jakieś powietrze. No zmniejszyła swoją, kurde, prędkość, tak jak powinno być. No i zaraz będzie, że jeszcze minutę pochodzi i się wyłączy i zaraz mi żygnie e, błędem error F zero cztery. No i ona właśnie, kurde, się wyłączyła, zarzuciła e, błędem F zero cztery. E, wczoraj jak wyczytałem na internecie, że jak jest taki e, błąd na klimatyzacji postojowej, no to oznacza, że klima się zepsuła. No troszeczkę, kurczę, powiem wam tak szczerze, że to jest dziwny temat, no bo ostatni raz e, klimatyzację używałem z, w zeszłym roku e, w sierpniu, w połowie sierpnia ostatni raz ją użyłem, bo potem, kurde, nie było e, takiej potrzeby, no i kurde, człowiek wczoraj chciał uruchomić, no i dupa, no. No cóż, no nic nie poradzimy. Wziąłem sobie ogólnie bluzę, no bo wiadomo, jest kaptu-, kaptur, o, cyku pyku, a nie wiem, czy kurde tu czasem deszczem nie lunie.
A nie chce mi się kurde nic gotować i po prostu idę do, e, do McDonalda. Tam sobie zakupię jedzenie, e, przyniosę do ciężarówki i przy filmie sobie zjem po prostu. No, tak to właśnie będzie wyglądało, więc idziemy. Jedzonko mamy kurde w plecaczku, a tu mamy sobie kolkę. No i powiem wam, że jak schodziłem tu kurde tą górką, to myślałem, że się po prostu wypierniczę, ale na szczęście udało się zejść, jak i również teraz wejść. Ale kurde, patrzcie, jak tu jest pięknie. Patrzcie, jakie widoki. Dobra, nie pozostaje mi nic innego, jak sobie pomału spacerkiem wracać do ciężaróweczki. A my widzimy się jutro rano, więc trzymaj się do rana.
Dziękuję. Do widzenia. Do zobaczenia. Odpierdolcie się ode mnie.